Żyjemy w trudnych czasach. Współczesne społeczeństwo staje przed szeregiem kryzysów, począwszy od problemów środowiskowych i ekonomicznych, po osobiste kwestie zdrowia psychicznego i duchowego. W obliczu tego wiru trudności wielu ludzi szuka odpowiedzi i pociechy, często czując się zagubionymi i beznadziejnymi. Jednak tradycja chrześcijańska, szczególnie poprzez nauki świętego Ignacego Loyoli, oferuje drogę nadziei i odnowienia duchowego. Święty Ignacy, dzięki swojej głębokiej duchowości i stworzeniu ćwiczeń duchowych, dostarcza nam narzędzi, aby znaleźć pokój i siłę w Bogu, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Współczesność jest naznaczona szeregiem wyzwań wpływających na naszą jakość życia. Kryzys klimatyczny zagraża naszemu przetrwaniu i przyszłym pokoleniom. Katastrofy naturalne, zanieczyszczenie i utrata bioróżnorodności to kwestie wymagające pilnych działań. Ponadto nierówność ekonomiczna i niesprawiedliwość społeczna wciąż rosną, tworząc przepaść między bogatymi a biednymi, uciskając najbardziej bezbronnych. Zdrowie psychiczne również stało się rosnącą troską, z wieloma osobami cierpiącymi na depresję, lęki i inne problemy psychiczne. Te problemy, złożone i wzajemnie powiązane, mogą prowadzić do rozpaczy. Wielu ludzi czuje, że ich życie wymyka się spod kontroli, że świat stoi na krawędzi katastrofy. W tym scenariuszu poszukiwanie sensu i kierunku jest bardziej pilne niż kiedykolwiek. Właśnie tutaj nauki świętego Ignacego Loyoli stają się nieocenionym źródłem wskazówek i nadziei. Święty Ignacy Loyoli, założyciel Towarzystwa Jezusowego Jezuitów, jest centralną postacią w duchowości chrześcijańskiej. Jego ćwiczenia duchowe to zbiór medytacji, modlitw i praktyk, które mają na celu pomoc ludziom w pogłębieniu ich relacji z Bogiem, z Bogiem i Jego woli. Te ćwiczenia to nie tylko praktyka religijna, ale duchowa podróż, która może przekształcić życie tych, którzy je praktykują. Duchowość ignacjańska jest głęboko skoncentrowana na poszukiwaniu Boga we wszystkich rzeczach. Dla świętego Ignacego Bóg jest obecny w każdym aspekcie naszego życia, od chwil radości po trudności. Rozpoznanie tej boskiej obecności jest pierwszym krokiem do znalezienia pokoju i nadziei. W obliczu współczesnych kryzysów to postrzeganie może pomóc nam zobaczyć poza bezpośrednimi trudnościami i znaleźć większy cel. Jednym z centralnych nauk świętego Ignacego jest znaczenie rozeznania duchowego. Rozeznanie to dostrzeganie wewnętrznych poruszeń, które przybliżają nas lub oddalają od Boga. W czasach trudności rozeznanie może pomóc nam znaleźć właściwy kierunek i podejmować decyzje odzwierciedlające boską wolę.
Świętego Ignacy uczy nas znajdować Boga we wszystkich rzeczach. Oznacza to rozpoznanie, że Bóg jest obecny nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Na przykład w obliczu kryzysu osobistego, takiego jak utrata pracy czy problem zdrowotny, możemy postrzegać te trudności jako okazję do wzrostu w wierze i zaufaniu Bogu. Zamiast rozpaczać, możemy szukać boskiej wskazówki i ufać, że Bóg prowadzi nas do większego dobra. Modlitwa jest fundamentalną częścią duchowości ignacjańskiej. Święty Ignacy zachęca nas do utrzymywania stałej komunikacji z Bogiem, nie tylko w momentach potrzeby, ale we wszystkich aspektach naszego życia. Modlitwa pomaga nam wzmocnić naszą relację z Bogiem i znaleźć wewnętrzny pokój potrzebny do stawienia czoła trudnościom. Jedną z najbardziej znanych modlitw świętego Ignacego jest modlitwa oddania. Przyjmij, Panie, i weź całą moją wolność, moją pamięć, mój rozum i całą moją wolę, wszystko, co mam i posiadam. Ty mi to wszystko dałeś, Tobie to oddaję. Wszystko jest Twoje, rozporządzaj tym w pełni według swojej woli. Daj mi tylko swoją miłość i łaskę, a to mi wystarczy. Amen. Ta modlitwa jest aktem całkowitego oddania i zaufania Bogu. Przypomina nam, że niezależnie od okoliczności jesteśmy w rękach Boga i możemy ufać Jego dobroci i mądrości. Duchowość ignacjańska zaprasza nas do życia z nadzieją, nawet w obliczu trudności. Dla świętego Ignacego nadzieja nie jest jedynie pragnieniem, aby rzeczy się poprawiły, ale głęboką ufnością, że Bóg działa w naszym życiu i na świecie, nawet gdy tego nie widzimy. Nadzieja chrześcijańska jest zakorzeniona w zmartwychwstaniu Chrystusa. Zwycięstwo Jezusa nad śmiercią daje nam pewność, że w Chrystusie wszystkie rzeczy mogą być odnowione. Ta nadzieja daje nam siłę do stawienia czoła wyzwaniom życia z odwagą i wiarą. Podejście ignacjańskie do stawiania czoła trudnościom nie jest jedynie duchowe, ale także praktyczne. Ćwiczenia duchowe uczą nas refleksji nad naszym życiem, rozpoznawania naszych ograniczeń i nieustannego poszukiwania woli Bożej. Może to pomóc nam podejmować mądrzejsze decyzje i żyć peł.